Nic nie umiem.
No to... Ona na początku coś tam.
No.
Jest!
Aha.
O, i założę maskę i nie będzie chodziło, jak nic.
I jak to Kazik mówi... Wracamy po krótkiej przerwie. Zostańcie z nami.
Ja! O kurde! Ja! Ja pierdzielę! O kurde.
To to jest dobre.
Ale silnik wiedział, że taki jest słaby.
Silnik jest dobry. Tuleje są nowe, tłoki są nowe.
B.
Silnik jest dobry, silnik jest dobry.
Mamy nutellę na chleb dla Adriana, proszę bardzo.
Lubisz mała, żebyś więcej chciała. Długa noc przed nami, zostaniemy sami. Spróbuj teraz ze mną, mam na myśli.
Kazimierz Wielki.
Wpadł do butelki, nawet się grochu i pierdział po trochu.
Złoto jesteś.
Niby to piąt.
<laughs> Niby to Joker Farma już doceniony.
Pio. Tak?
Wreszcie.
Kurde, kanał konkurencji mnie nie docenił. <laughs>
Zobacz, co jest z tyłu.
Co?
No zobacz.
Zajebiście.
Automatyczny zaczep.
No to, co tygryski lubią najbardziej.
O Jezu.
Nie, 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 pan podpalił. Nie.
Ej, nie.
Pan mechanik po melanżach. Jej.
Nie.
Bierze dziewczyny na warsztat.
O Boże.
O kurwa. Kurwa. Daj mi trochę tawotu jeszcze.
Tawotu. Tawotu. Tawotu.